Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest to pierwsze czytanie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, dlatego życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Niech Wam się darzy dużo pomyślności, zdrowia i miłości oczywiście. Niech to będzie lekki rok, niech to będzie dobry rok. Jak zwykle chciałabym troszkę ogłoszeń na sam początek. Oczywiście zawsze w moich filmach jest czasówka, więc jeśli interesuje Was przede wszystkim prognoza, no to można skipować to intro. Przede wszystkim dziękuję Wam za wspólne wejście w kolejny rok. Dziękuję, że ze mną jesteście. Zachęcam do subów, zachęcam do komentowania, zachęcam do udostępniania moich treści. Osoby zainteresowane czytaniem prywatnym, może to być prognoza roczna, prognoza na pół roku, podobna do tej, którą wykonuję w tym cyklu czytań. Konkretne pytania, a także portret tarotowy, tarologiczny, którego podstawą jest data urodzenia, analiza nas, naszej osobowości, drogi życia. To wszystko możecie u mnie uzyskać. Możecie się również ze mną kontaktować poprzez Magiczne Wrota. Namiary na mnie na tym portalu znajdziecie w opisie filmu. Tam jest również mój adres mailowy. Tam jest również odniesienie do mojego bloga, jeżeli interesuje Was tarot czy też runy, a także troszkę rozwoju osobistego. Bądź też jeżeli jesteście ciekawi co do mojej osoby. Cóż ja tu jeszcze mam? Poczekajcie, notatki. Kawusia. Dziękuję wszystkim za kawusie, za wszystkie postawione kawki. Wielkie, wielkie dzięki. To jest wyraz Waszej sympatii, Waszego uznania, Waszej hojności. Dziękuję pięknie. I targi. Widzimy się osiemnastego stycznia, tylko w niedzielę, to jest jednodniowe wydarzenie w Gdyni. Widzimy się dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego stycznia w Koszalinie. Widzimy się również w Toruniu trzydziestego pierwszego stycznia i pierwszego lutego. Zapraszam Was, spotkajmy się. I jeszcze jedno ogłoszenie, dla mnie osobiście bardzo ważne i myślę, że ważne też dla mojej koleżanki, debiutującej pisarki, Oli Paduch. To jest debiut literacki Oli. Został wydany we wrześniu zeszłego roku i przeczytam Wam opis tej książki. To jest must have.
W centrum tej opowieści jest zwykła rodzina. Matka, ojciec, rodzeństwo, dziadkowie. Zastawione stoły, sałatki z majonezem, ciasta z margaryną. Wielki brzuch dziadka, za którym można się ukryć. Zwyczajnie mieszka też w tym domu strata. W opowieściach litania wojennych traum, w teraźniejszości nagły brak, po którym wycie niesie się z łazienki. W tle Polska lat dziewięćdziesiątych. Wycinanie wzmianek o Spice Girls z popcornu, serowe flipsy i zapach kiosku. To rzeczywistość nieodległa, a zarazem bezpowrotnie utracona. Jak bowiem uczy doświadczenie dziadków, do niczego nie można się przyzwyczajać. Raz jest się tu, raz tam. Raz ma się, raz ma się odebrane. Zostają ciała, które trzeba nakarmić. Trzewia to mikrohistoria jednej rodziny, a jednocześnie opowieść o wielu polskich rodzinach, w których cielesność i bliskość były zarazem naturalne i wstydliwe, konkretne i niewypowiedziane. To precyzyjny opis lęków i pragnień zagnieżdżonych w brzuchu i w głowie, w trzewiach. Link do tej książki będzie również w opisie mojego filmu. Myślę, że dodam też w jednym z komentarzy. Polecam Wam z całego serca. Olusię pozdrawiam. Przechodzimy do czytania. Wszystkiego dobrego. Witam cieplutko wszystkie zodiakalne raki i patrzymy, co się będzie działo w, cią- w ciągu najbliższych sześciu miesięcy, czyli pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego szóstego. Trzy monety, dziewięć monet i szóstka monet. Praca, która przynosi efekty, współpraca, która się zawiązała na jesieni, która się zawiązuje obecnie, prosperuje, rozwija się, mm, przynosi pieniądze, inwestycja, która się zwraca. Możesz też coś remontować, odnawiać, inwestować i to jest dobry ku temu czas. Same monety, więc konkret. Konkretne działania, konkretne ruchy, konkretne współprace, konkretne propozycje pracy, konkretne, mm, konkretni kontrahenci, wspólnicy, mm, dobre, dobry czas na pracę zespołową, dobry czas na zatrudnianie ludzi.
Dobry czas, żeby wynająć, kupić lokal, w którym będziesz realizował, realizowała swój biznes. Dobry czas, żeby upiększyć siebie, bądź, czyli zainwestować w siebie, bądź upiększyć miejsce, w którym mieszkasz, miejsce, w którym pracujesz. Energia wyjściowa, król kielichów. Co jest wyzwaniem tego nadchodzącego czasu? Rycerz monet. Czego nie widzisz, czego nie wiesz? Sprawiedliwość. Jakaś prawda ci umyka, jakaś, jakaś wiedza ci umyka. Mm. Jakieś kwestie prawne, urzędowe. Je bagatelizujesz, je ignorujesz, nie masz ich istnienia, ich, nie masz świadomości ich istnienia. Zwróć na to uwagę. Wymagania urzędowe, wymagania wynikające z przepisów, z zaleceń prawnych. Zwróć na to uwagę. Przeszłość, co odchodzi do przeszłości, ósemka kielichów, jakieś rozchwianie emocjonalne, zabawa w kotka i myszkę, rozstajemy się i wracamy do siebie, mm, duża fluktuacja emocji. To już masz za sobą, albo to się już dopina. Być może z tym królem kielichów lub z rycerzem monet. Król kielichów symbolizuje znaki wody, rak, skorpion, ryby, rycerz monet symbolizuje ziemię, byk, panna, koziorożec. Tu jest jakaś decyzja. Ona była odwlekana, ona była niewygodna, jest niewygodna. Trudno będzie w przeciągu tego pierwszego, tego wstępnego okresu dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli mniej więcej do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego, trudno będzie tutaj o konkret, trudno będzie tutaj o jakąś konkretną decyzję, o, jakąś, o jakieś konkretne działanie. Wchodzisz, wchodzisz z jakimś planem, powiem tak, jesteś emocjonalnie już w jakimś sensie ogarnięty, ogarnięta, na, jesteś w jakimś sensie też zorientowana i zorientowany w emocjach własnych i tej drugiej strony.
Niemniej nie ma tu jeszcze decyzji, nie ma tu jeszcze działania. Być może w tobie jest gotowość, ale nie ma tej gotowości w tej drugiej stronie. Może chodzić tutaj o rozstrzygnięcia prawne, sprawiedliwość. Jest to czasem karta rozwodu. A jeżeli mamy ósemkę kielichów, to dotyczy to przede wszystkim tych związków, które już doświadczyły na przykład okresu separacji. Takiego okresu czasowego, przejściowego odpoczynku od siebie, żeby zobaczyć, czy możemy bez siebie być. Żeby zobaczyć, czy jesteś mi potrzebna bądź potrzebny. Wyzwaniem, żeby coś puścić, żeby coś zostawić, żeby się pożegnać, mogą być zobowiązania finansowe, rycerz monet. Ale również może być tak, że wyzwanie stawia ci ta druga strona. Jeżeli w ostatnim czasie pozwoliłaś bądź pozwoliłeś komuś do siebie wrócić, to rycerz monet mówi, wróciło stare. Więc zastanów się, czy takie rozstania i powroty, taki ciągły kołowrotek, mm, yy, takie emocje, które związane są właśnie z rozstaniami i powrotami, czy dalej jesteś w stanie to, to wytrzymać? Będziesz na pewno w przeciągu tego najbliższego półrocza albo na pewno w przeciągu tych pierwszych miesięcy przyglądał się sobie i partnerowi, bądź też partnerce. Może to też dotyczyć partnera biznesowego, kontrahentów, klientów. Jeżeli prowadzisz własny biznes, ten, te pierwsze miesiące mogą być trudne pod tym względem, bo coś zwalnia, tak? Tych wpływów może być troszkę mniej. Jeżeli działasz kreatywnie, jeżeli jesteś osobą twórczą, jeżeli twoje wpływy, dochody, być może też jakieś dofinansowanie, o które się ubiegasz, zależy od tego, na ile jesteś twórczy bądź twórcza, to ten, te pierwsze miesiące mogą być um, wyzwaniem, tak? E, tutaj musisz po prostu czekać, tutaj musisz się dowiadywać, tutaj procedury długo trwają. Tutaj sam bądź też sama nie jesteś w stanie być na tyle kreatywna i na, na tyle odkrywczy, żeby sprostać wymaganiom na przykład placówek, które takie dofinansowania czy też dotacje świadczą. A co na wiosnę? A na wiosnę sukces, świat. Na wiosnę ten trudny czas, ten czas rozedrganych emocji, ten czas niepewności, braku decyzji, zastoju kończy się. Karta świata to jest zamknięcie jakiegoś rozdziału, to jest zmiana wibracji, to jest przełom dawno oczekiwany, to jest ruch, to jest szczęście. Co dalej? Kapłanka. Zobaczymy sobie też Twoją energię, czym Ty emanujesz w przeciągu tego najbliższego półrocza. Sześć kielichów. No, możliwe są tutaj powroty, albo te powroty już miały miejsce w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego. I Ty sprawdzasz, czy ten powrót zdał egzamin, sprawiedliwość. Weryfikujesz oczekiwania kontra rzeczywistość. Patrzysz, co się stało w Tobie, co się stało w partnerze, w partnerce, w czasie, kiedy byliście daleko od siebie, kiedy byliście osobno. Jest w tych kartach jakaś nostalgia, jest w tych kartach jakaś, jakaś tęsknota za tym, co było. Jest w tych kartach również pragnienie stabilizacji, bezpieczeństwa, domu, rodziny, bycia z kimś na dobre i na złe, w stabilnych emocjach, z przewidywalnym partnerem bądź partnerką. Twoje otoczenie, as buław, nadzieje i obawy, czyli co Cię napędza, co Ciebie motywuje bądź też demotywuje. Księżyc. I czym kończysz to półrocze? Siódemką buław.
Myślę, że coś lub kogoś rozliczasz w ciągu tego półrocza. Te, temu rozliczeniu poddajesz również siebie, ale dla Ciebie najważniejsze jest to, żeby zachować równowagę emocjonalną. To jest ta szóstka kielichów. Być może jesteś teraz z kimś, z kim nie jest Ci dobrze w związku i tęsknisz za kimś, z kim e, relacja wyglądała inaczej. Szóstka kielichów pokazuje, że mm, przyglądamy się naszemu najbliższemu otoczeniu i weryfikujemy, czy to otoczenie dalej z nami współgra. Sześć kielichów odsyła do przeszłości, a sprawiedliwość to jest sprawdzam. Sprawiedliwość to jest tu i teraz, bardzo karmiczna karta, czyli odnosząca się do przeszłości i sprawdzająca, czy te osoby, te okoliczności, ten partner, ta partnerka odpowiada tej jakości, w której ja jestem dzisiaj. To ma bardzo konkretne podstawy, to ma bardzo konkretne zanurzenie w rzeczywistości, szóstka monet, w codzienności. Bo tu mogło być tak, że ty lub twój partner lub ktoś z twojego otoczenia, bądź też otoczenie, w którym jesteś, w którym przebywasz, w którym żyjesz na co dzień, nie za bardzo nadąża za tobą siódemka buław. Nie za bardzo cię też rozumie. Rycerz monet jako wyzwanie to jest ktoś spóźniony, to jest ktoś powolny. Masz możliwość w przeciągu tego najbliższego półrocza działać zgodnie ze sobą, ze swoją intuicją, ze swoimi potrzebami i zrobić ruch już dawno odwlekany, z którym już dawno się wstrzymywałaś i wstrzymywałeś. Ruch ku zmianie, ruch ku wolności, być może ruch w stronę kogoś, za kim tęsknisz, z kim już dawno nie masz kontaktu.
A kto lata temu, miesiące temu był dla Ciebie bardzo ważny. To może być osoba w typie króla kielichów, czyli tak samo jak Ty, tak jak powiedziałam, skorpion, rak, ryby. Pokazują nam się tutaj również osoby spod znaku wagi. Hmm. Tutaj może być też sytuacja, gdzie nowe wypiera stare. Czyli jeżeli jesteś znużona, znużona w tym, czym jesteś, jeżeli e, potrzebujesz powiewu świeżości albo nie masz stabilizacji, takiego poczucia bezpieczeństwa w relacji, czy też w układzie zawodowym, w którym jesteś, ty będziesz to zmieniać. I oferta, propozycja, możliwość przyjdzie z zewnątrz. Świat się do ciebie dobija, a z buław. Przychodzą szanse, które szkoda by było przeoczyć, albo nad którymi nie należy za długo się zastanawiać. Rycerz monet, bo one mogą mm, zostać zgarnięte przez kogoś innego. Kapłanka. Tego się nie spodziewasz. Tego nie przewidziałeś. Albo jeżeli przewidujesz, że to jest szansa jedna na milion, to tak jest, drogi raku. Ty jesteś w przeciągu tego półrocza w swojej energii. Najwięcej um, żywiołu, który tutaj mamy, jest wody. Jest kapłanka, jest księżyc, szóstka kielichów, król kielichów, ósemka kielichów. A więc to jest czas, w którym Ty będziesz doskonale zespolona i zespolony z wszechświatem i wszechświat cały czas będzie do Ciebie gadał. Bardzo konkretnie, bardzo wyraźnie podsuwał szanse, podsuwał możliwości, uwalniał Cię z układów dla Ciebie niestabilnych. Umożliwiał Ci powrót do układów, za którymi tęsknisz. Umożliwiał Ci pójście w nową drogę, nieznaną drogę. Karta Księżyca, która niesie ze sobą obietnicę sukcesu.
Nie bój się mierzyć wysoko i być ambitnym. Nie bój się działać szybko i odpowiadać szybko na propozycje, na sytuację. To ci się zwróci, to ci się opłaci. Albo w formie nagrody i spełnienia uczuciowego, emocjonalnego, pięknej relacji, uzdrowienia relacji, w której jesteś, bądź też uzdrowienia relacji rodzinnych, albo w formie mm, wpływów finansowych, zwrotów finansowych, większych dochodów. W siódemce buław jesteśmy zwycięzcami. Tylko musimy być skupieni i szybko reagować na dynamicznie zmieniającą się sytuację. Nie bój się marzyć, bo w tym półroczu marzenia się spełniają. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.